Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Piotr Zieliński zdobył pięknego gola, po czym ogłosił cudowną nowinę. Lech w kiepskim stylu żegna się z Europą. Brzęczek zdradza, co musi się stać, żeby Kuba wrócił do kadry. Manchester United ustalił cenę za Paula Pogbę. Bayern Monachium i Inter Mediolan wymienią się piłkarzami? Zidane opuści Real Madryt po zakończeniu sezonu. Była brazylijska gwiazda trafi do więzienia na 9 lat. Wczoraj na kanał przyszło ponad 200 nowych widzów, witam wszystkich serdecznie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, klikaj ten czerwony przycisk tam na dole i dołączaj do naszej ekipy. Zapraszamy. Mam do ciebie pytanie, daj znać na dole w komentarzu, jaki mecz planujesz w ten weekend obejrzeć, a jeżeli nie chce ci się, to standardowo kciuk w górę, żeby zostawić po sobie jakiś ślad, że jesteś aktywny. Zapraszam wszystkich do darmowej przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego footballteam.pl. Link do gry znajdziesz w opisie, a rejestrując się z mojego linku dostaniesz dodatkowych 200 punktów energii na start. Gorąco polecam i zachęcam, widzimy się w grze, no i lecimy z newsami. Miłego oglądania. Piotr Zieliński po przerwie spowodowanej koronawirusem wrócił do bardzo wysokiej formy. Obecnie jest to jeden z najlepszych piłkarzy Napoli, który jest bardzo chwalony przez Gennaro Gattuso. Polak miał okazję to pokazać w trakcie ostatniej kolejki fazy grupowej Ligi Europy, kiedy to rywalizował z Realem Sociedad. Włoski zespół zremisował 1-1, a jedyną bramkę dla Neapolitańczyków zdobył właśnie Zieliński. Było to w 35. minucie spotkania. Po rzucie rożnym Polak dopadł do wybitej piłki przez rywali, po czym idealnie przymierzył prosto w bramkę rywali. Był to piękny wolej ze skraju pola karnego. Co ciekawe, bramka Piotrka jest pierwszą w historii na Stadio Diego Armando Maradona. Tym samym Polak zapisał się złotymi zgłoskami w historii tego obiektu. Przy okazji pomocnik ogłosił światu wspaniałą nowinę, wkładając piłkę pod koszulkę. Piotrek zostanie ojcem. Piłkarz potwierdził to w pomeczowym wywiadzie. Moja żona jest w ciąży i cieszę się, że mogłem to dla niej zrobić. W przyszłym roku będzie z nami kolejny Zieliński. Piłkarz wspomniał również, że bycie pierwszym strzelcem bramki na stadionie imienia światowej legendy jest dla niego zaszczytem. Strzelanie goli to zawsze przyjemność, zwłaszcza dziś, bo to był pierwszy gol na Stadio Diego Armando Maradona. Jestem zadowolony, wywalczyliśmy awans, cieszymy się. Naszym celem było wyjście z grupy, więc cieszymy się, że nam się udało. Dzięki temu remisowi Napoli zajęło pierwsze miejsce w grupie z 11 punktami na koncie. Teraz piłkarzom włoskiej drużyny nie pozostaje nic innego, jak czekać na kolejnego rywala już w fazie play-off. Kartka z kalendarza. 11 grudnia 1981 roku w argentyńskim Buenos Aires urodził się Javier Saviola, były reprezentant Argentyny oraz były piłkarz takich klubów jak FC Barcelona, Real Madryt czy Benfica Lizbona.
Wszyscy zachwycaliśmy się wspaniałymi meczami Lecha Poznań w eliminacjach do Ligi Europy. Byliśmy pełni uznania, gdy Kolejorz jak równy z równym rywalizował przy Bułgarskiej z wielką Benficą Lizbona. Cieszyliśmy się, gdy polski klub ogrywał u siebie Standard Liège. Niestety z dniem wczorajszym przygoda Lecha z Ligą Europy zakończyła się w dość smutnych i przygnębiających okolicznościach. Ekipa Stevena Gerrarda nie pozostawiła złudzeń, wygrywając 2-0. Rangersi kontrolowali przebieg spotkania, gospodarze tylko kilkukrotnie zagrozili bramce rywala. Z pewnością nie był to ten sam Lech, o którym wspominałem na początku. Poznaniacy rywalizację w fazie grupowej zakończyli na ostatnim miejscu z zaledwie 3 punktami na koncie. Dariusz Żuraw i spółka z pewnością będą mieli o czym myśleć przez najbliższe miesiące. Teraz jednak Lech musi się skupić nad tym, aby wywalczyć awans do przyszłorocznych europejskich pucharów. Oto komplet czwartkowych wyników szóstej kolejki Ligi Europy. Na uwagę zasługuje m.in. porażka AS Romy z CSKA Sofia, remis Standardu Liège z Benficą czy strata 2 bramek przez Arsenal w meczu z Dundalk. Obecnie w reprezentacji Polski mamy dość sporo nowych, młodych skrzydłowych, którzy przebojem wdzierają się do kadry. Wystarczy wspomnieć o Jóźwiaku, Szymańskim czy Płachecie. Powoli zapominamy o Jakubie Błaszczykowskim, który ostatni raz był powołany w 2019 roku. Pomimo tego piłkarz Wisły Kraków wciąż pozostaje w orbicie zainteresowań Jerzego Brzęczka. Selekcjoner ostatnio w jednym z wywiadów zdradził, co musi się stać, żeby Błaszczykowski otrzymał powołanie. W tej chwili Kuba musiałby dojść do takiej formy, jaką prezentował przed Euro 2016. Brzęczek został również zapytany o to, czy widzi Kubę w kadrze razem z Łukaszem Piszczkiem w roli członków sztabu szkoleniowego. Jest to jakaś opcja, ale nie myślałem o tym zbyt głęboko. Życie pisze różne scenariusze. Obaj najpierw muszą skończyć grać w piłkę. Na razie nie ma co się nad tym zastanawiać. Ostatnio po słowach Mino Raioli na łamach Tutto Sport wybuchła bomba w gabinetach Manchesteru United. Agent Paula Pogby w mediach zdradził, że to koniec Francuza na Old Trafford. Oznacza to transfer w zimowym lub letnim okienku transferowym. Angielscy dziennikarze dotarli do najświeższych informacji na ten temat. Według ludzi ESPN włodarze klubu ustalili cenę wywoławczą za swojego pomocnika. Wynosi ona co najmniej 50 milionów euro. Z kolei Daily Mail donosi o jeszcze innym zdarzeniu. Według nieoficjalnych informacji Pogba po przegranym meczu Ligi Mistrzów z RB Lipsk miał rozmawiać z Ole Gunnarem Solskjaerem o swojej przyszłości. Francuz miał poprosić Norwega o zgodę na transfer. Tak więc wszystkie znaki wskazują na to, że to mogą być ostatnie tygodnie tego piłkarza na Old Trafford. Wszystko zależy od tego, czy zgłosi się po niego klub z wystarczającą ilością pieniędzy. W dzisiejszych czasach nie jest to takie oczywiste.
Christian Eriksen przychodził do Interu Mediolan jako jeden z najlepszych pomocników w Premier League. Niestety Duńczyk we Włoszech zaliczył tak nieprawdopodobny zjazd, że obecnie jest na wylocie z klubu. Antonio Conte nie widzi dla niego miejsca w zespole. W związku z tym w mediach pojawiło się mnóstwo plotek dotyczących jego przyszłości. Jedne mówiły o zainteresowaniu ze strony PSG, drugie o powrocie do Anglii, a dokładniej do Arsenalu. Ostatnio pojawiła się nowa informacja. Według Corriere dello Sport na liście zainteresowanych znalazł się Bayern Monachium. Bawarczycy chcą jednak pójść na wymianę. W zamian za Eriksena do Mediolanu powędrowałby Corentin Tolisso. Francuskiego pomocnika bardzo często trapią kontuzje, dlatego też Hansi Flick wraz ze sztabem szkoleniowym zastanawiają się nad znalezieniem jego następcy. Jednak czy Christian byłby dobrym wyborem? Real Madryt, pokonując w ostatniej kolejce Ligi Mistrzów Borussię Mönchengladbach, awansował do kolejnej fazy z pierwszego miejsca. Był to bardzo dobry mecz w wykonaniu królewskich. Być może będzie to punkt zwrotny w sezonie. Jednak jak się okazuje, może to być ostatni sezon Zidana w Realu. Taką informację podali dziennikarze Diario Gol. Według nich francuski szkoleniowiec miał zakomunikować Florentino Perezowi, że bez względu na osiągnięte wyniki wraz z końcem sezonu opuści klub. Jest to spowodowane m.in. tym, że latem do klubu nie przyszedł żaden piłkarz z listy życzeń Zidana. Dodatkowo Francuz ma za złe włodarzom klubu, że to on jest stawiany na świeczniku w przypadku złych wyników. W takiej atmosferze z pewnością nie można zbudować drużyny. Wszystko wskazuje na to, że Robinho trafi za kratki na 9 lat. Brazylijczyk został skazany za napaść na tle seksualnym, do którego miało dojść w 2013 roku w Mediolanie. Sąd drugiej instancji podtrzymał wyrok. Dodatkowo on i jego kolega Ricardo Falcao muszą zapłacić skrzywdzonej kobiecie po 60 tysięcy euro. Sprawa jednak nie została jeszcze zakończona. Jest w niej wiele niewiadomych, a sam Robinho ma jeszcze w zanadrzu proces odwołania się od wyroku. Sprawa jednak wygląda nieciekawie i była brazylijska gwiazda znalazła się w poważnych tarapatach. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już wkrótce, do zobaczenia.